Uwaga, w dalszej części tego materiału znajdują się spoilery dotyczące Spider-Man No Way Home, ponieważ jak mówić o scenach po napisach, nie mówiąc o tym, co się stało w filmie. Obie sceny po napisach, bo tak, są dwie sceny po napisach w Spider-Man No Way Home, pokazują nam to, co będzie działo się w przyszłości MCU. No i bazując na tych dwóch scenach, muszę powiedzieć wam, że MCU ma świetlaną przyszłość, a raczej bardziej mroczną przyszłość. Spider-Man No Way Home działa jako zakończenie pewnej historii Spider-Mana w MCU. Wiemy, że Amy Pascal i Kevin Feige będą chcieli prawdopodobnie, dopóki nie dostaniemy oficjalnego potwierdzenia, to na razie Spider-Man No Way Home działa jako zakończenie historii Spider-Mana w MCU, ale tak jak powiedziałem, Amy Pascal będzie chciała zrobić 4, 5 i 6 z Tomem Hollandem. Oczywiście mówię tutaj o Spider-Manie. Jednak dopóki oficjalnie tego nie potwierdzi, No Way Home jest ostatnim filmem z Tomem Hollandem jako Spider-Manem w roli głównej. W No Way Home widzimy historię tego, co wydarzyło się po Far From Home, czyli Mysterio ujawnił tożsamość Spidermana, pokazując jego twarz. No i od tego momentu życie Petera Parkera stanęło na głowie. Musi nie tylko walczyć z opinią publiczną, ale też z pięcioma innymi wrogami. Do tego pomaga mu Doktor Strange, czyli Benedict Cumberbatch. Pierwsza scena po napisach pokazuje to, co prawdopodobnie będzie działo się albo w Venomie 3, albo w Spider-Manie 4, 5 i 6, ponieważ widzimy Eddiego Brocka, który siedzi gdzieś w barze w Meksyku i jest to nawiązanie do sceny po napisach w Venomie 2, gdzie Venom przeniósł się do MCU. Tutaj mamy drugą stronę jakby tego medalu, drugą stronę lustra, ponieważ Venom siedzący w MCU jest potwierdzeniem tego, że Venom jest w MCU. Siedzi w barze i zastanawia się nad tym, ilu w tym świecie jest superbohaterów. Mówi o Hulku, mówi o gościu w metalowym stroju, czyli o Iron Manie. W No Way Home Dr Strange wyjaśnił, że zaklęcie, które rzucił, przyciągnęło wszystkie osoby, które znają tożsamość Spidermana do MCU. To oznacza, że albo Eddie, albo Venom wiedzieli, kim jest Spider-Man. Bazując na scenie po napisach w Venomie 2, śmiem twierdzić, że to właśnie Venom wiedział o tożsamości Spidermana, a to może zostać wyjaśnione za pomocą ulu, o którym Venom wspominał w swoim filmie. Eddie po prostu został zabrany na gapę. Tak więc Eddie decyduje się pojechać do Nowego Jorku, aby skonfrontować się ze Spider-Manem. Jednak zanim do tego doszło, wrócił do swojego świata. Jednak jak widzimy w scenie po napisach, kawałeczek Venoma, kawałeczek symbionta został w MCU i to jest bardzo ważne. To ma nam nakierować kierunek, czy pokazać nam kierunek, w którym podąży Spider-Man 4, 5 i 6 lub Venom 3 i dalej, oczywiście jeżeli powstaną.
Jak widzieliśmy w pierwszym filmie, Venom może podróżować, przyczepiając się do ciał różnych postaci i w ten sposób może dotrzeć aż do Nowego Jorku tuż przed wydarzeniami ze Spider-Mana 4. No i oczywiście wtedy mógłby połączyć się ze Spider-Manem, dając mu ten klasyczny, ikoniczny z komiksów o sekretnych wojnach kostium, czarny kostium, który widzieliśmy w trzeciej części filmu Sama Raimiego. Spider-Man z 2007 nie był przyjęty zbyt ciepło, ale biorąc pod uwagę ciepłe, a wręcz gorące przyjęcie pierwszej trylogii z Tomem Hollandem, wydaje mi się, że jeżeli któryś z reżyserów stwierdzi, że zrobi tą historię na nowo, myślę, że to może wyjść na dobre. Tak więc jednym zdaniem, według mnie pierwsza scena po napisach w No Way Home zapowiada to, co będzie działo się w Spider-Manie 4, 5 i 6, czyli pojedynek Venoma ze Spider-Manem. Dajcie mi znać, co o tym sądzicie, no i czy w ogóle chcecie, żeby coś takiego powstało. A my przechodzimy do drugiej sceny po napisach, która tak naprawdę jest zwiastunem do Doctor Strange in the Multiverse of Madness. I o Boże, ale się tam dzieje. Bazując na tym, co widzieliśmy w drugiej scenie po napisach, sequel przygód Doktora Strange'a będzie bazował na nieudanym zaklęciu z No Way Home i zacznie się prawdopodobnie bezpośrednio po zakończeniu No Way Home. Jedną z największych rewelacji w scenie po napisach, czy właściwie zwiastunie do Multiverse of Madness, było pojawienie się Strange Supreme, którego widzieliśmy już w animacji What If. I tam stał się naprawdę niezmiernie silny, absorbując moce innych mistycznych stworzeń. Na końcu swojej historii Strange Supreme pomógł strażnikom multiversum pokonać Ultrona i zgodził się, aby doglądać Zolę slash Killmongera, którzy zostali uwięzieni w Pocket Dimension, czyli w takim więzieniu multiwersalnym. Mimo że Strange Supreme został nawrócony w finale What If, to nie wiadomo, czy będzie służył jako wróg w Multiverse of Madness, ponieważ jest tam taka linijka. Najważniejszym czy największym zagrożeniem dla tego wszechświata jesteś ty. I to właśnie wskazuje na Strange'a albo Strange'a Supreme. Jeżeli Strange Supreme będzie głównym wrogiem filmu, to Doktor Strange będzie prawdopodobnie potrzebował pomocy Wandy, aby go pokonać. No właśnie, w zwiastunie dostajemy też kilka ujęć Wandy Maximoff, czyli Scarlet Witch. Na końcu jej przygody w Westview widzieliśmy, jak studiuje Darkhold, czyli najczarniejszą z czarnych magii, tak aby dowiedzieć się, jak kontrolować magię chaosu i ewentualnie odzyskać swoje dzieci i Visiona. Tutaj w zwiastunie widzimy, jak żyje sobie spokojnie gdzieś na farmie. Doktor Strange do niej podbiega i mówi: hej, słuchaj, potrzebuję twojej pomocy z multiversum. Nie jestem tutaj, aby cię tam, wiesz, karcić za Westview, bo to jest nieważne. Mamy większy problem, czyli istnienie multiversum jest zagrożone. No i Wanda musi mu pomóc. Istnieje wiele teorii i spekulacji na temat roli Scarlet Witch w Multiverse of Madness. Wiele z nich wskazuje, że Wanda będzie głównym przeciwnikiem w filmie. Wcześniej aktorka potwierdziła, że Wanda może podróżować między wymiarami, co oczywiście będzie bardzo przydatne w multiversum. Na razie nie wiemy, jaki będzie los Wandy Maximoff w Multiverse of Madness. Jeżeli będzie przyjacielem i pomocnikiem doktora Strange'a, no to będą walczyli z doktorem Strange'em Supreme. Jeżeli będzie przeciwnikiem w filmie, bo zdradzi doktora Strange'a, napotkając właśnie Strange'a Supreme, który ją nawróci, no to będzie Doktor Strange współpracował ze Strange'em Supreme. Ale to nie jedyny przeciwnik, który powraca, bo w zwiastunie widzimy też Barona Mordo z dreadami, czy tam warkoczykami. Na końcu pierwszego filmu o przygodach doktora Strange'a widzieliśmy, jak Mordo zaczął misję, aby schwytać wszystkich magów, którzy nieuchronnie używają magii w złych celach. Oczywiście jego misja to przeciwieństwo wszystkich wartości, które nosi ze sobą Doktor Strange. Tak więc istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że będzie jednym z wrogów Multiverse of Madness. I teraz wyobraźcie sobie Mordo współpracujący ze Strange'em Supreme i Doktor Strange współpracujący z Wandą. To naprawdę będzie jeden z lepszych filmów MCU, jakie kiedykolwiek powstały. Jednak w zwiastunie widzimy jeszcze jedną postać, zupełnie nową, czyli America Chavez, która pojawia się tylko w kilku ujęciach i tak naprawdę nie wiemy, jak duża jej jest rola. Amerykę Chavez rozpoznajemy po jej komiksowym ubraniu, czyli jeansowej kurtce z wielką gwiazdą na plecach. Poznajemy ją w momencie, kiedy Doktor Strange przecina autobus na pół, ratując Amerykę Chavez. W komiksach do jednej z umiejętności Ameryki Chavez należy otwieranie portali do multiversum, coś jak zrobił Ned w No Way Home. Być może Doktor Strange będzie potrzebował pomocy Ameryki Chavez po tym, jak Wanda zdradzi Doktora Strange'a, lub będzie potrzebował pomocy obu z tych postaci, aby pokonać Strange'a Supreme, który powinien być zdecydowanie najsilniejszym wrogiem, z jakim do tej pory zmierzył się Doktor Strange. Pełnoprawny zwiastun do Multiverse of Madness na pewno rzuci więcej światła na te wszystkie postaci i na ich motywację. Jednak dajcie mi znać, co sądzicie o takich scenach po napisach. Czy spodziewaliście się czegoś innego? Czy myśleliście, że będzie wielkie wow? Czy może właśnie tego chcieliście? Rozpisujcie się w komentarzach poniżej, jak według Was będzie kształtowała się przyszłość MCU. Tak jak ja powiedziałem, wygląda to raczej na ciepłe barwy.
No, a raczej takie bardziej horrorowe, czyli zimne. Ale wiecie, o co mi chodzi. Na razie. Hej ty, jesteś jeszcze? Zaczekaj. Skoro mam twoją uwagę, to spójrz do góry, gdzie zobaczysz inne ciekawe materiały z kanału. A jeżeli jeszcze to oglądasz, to kliknij przycisk po prawej stronie, aby nie ominąć kolejnych materiałów. No i nie zapomnij odwiedzić sociali. Linki jak zwykle w opisie. Trzymajcie się, na razie.